Witajcie na kanale House of Cards. Dzisiaj przychodzę do Was z produktem, który był ciężki do znalezienia w Europie, żeby otworzyć, i jest tutaj Marvel Studios Allure. I tutaj się rozchodzi o to, że poszukujemy autografów aktorów ze świata MCU, dlatego też boksik jest troszeczkę droższy. Można trafić fajne hity. Tutaj za mną są właśnie hity z poprzedniego Marvelowego breaka i tutaj mamy Chadwicka Bosemana 23 na 50 i mamy dwa one of one z szkice, które nam wyleciały, także może być grubo albo może być nic. Mamy 8 paczek. Ja na ten produkt czekałam półtorej miesiąca, żeby się pojawił, tak żebym mogła go ściągnąć do siebie, bo ze Stanów jest to drogi interes, żeby ściągnąć taki box. Ale jak ktoś nie jest stricte fanem komiksów, a lubi właśnie ten filmowy świat, no to to jest idealnie. Mamy 8 paczek po 9 kart. Iron Man, Doctor Strange, Kapitan Marvel, Happy. Właśnie tak te karty wyglądają. Wanda Maximoff, Shuri, Proxima Midnight, Shuri ponownie i to jest Orange Slice. Szkic. Thanos,
Jest Piotrek.
Valkyria, Korg, Ebony Maw, Star-Lord, Ego, Drax. Nie mówcie, że to będzie Iron Man. Nie wiem, co to jest. Co to jest?
A nie Venom?
Nie wiem, nie podoba mi się on. Pan Zozi. Czy to pan Zozi zrobił mi szkica, który mi się nie podoba? Może to Venom jakiś wkurzony. Jestem oburzona. Ładnie namalowany. Zaraz Wam pokażę w holderku. No i mamy tutaj hit, czyli to już nasz trzeci box na 5 ze szkicem One of One, co potencjalnie wyklucza nam autograf albo printing plate, co mnie zmartwiło. Ale okej, zobaczymy, nie można tracić nadziei.
A taki szkic jest tylko jeden na cały świat.
No wiem. Film powstaje pod to, żebyście też dali znać, czy ten produkt Wam siedzi, czy chcecie go zobaczyć na breakach i w ogóle, żebyście się też zapoznali z tym produktem, bo z nim to... Mówię, on bywa, on jest i go nie ma. Z nim jest różnie. Ani Syf, Yon Rogg, Nataszka, to ja. Tutaj mamy Black Panther Red Prism, Paul Rudd, Ant-Man i mamy tutaj Infinity Stones, Nebulę 152 do 299 i mam wrażenie, że w tych dwóch paczkach rozbiliśmy już wszystkie hity, które nas czekają w tym boksie. Hulk i Doctor Strange. Jest zielony, jest limit. <laughs> Czemu to na breaku nie było otwarte? M'Baku, zwany Mbappe. Kapitan Ameryka.
Agent Phil, The Falcon, Ross, nie jeden z Friendsów, Talos, Groot, Iron Man oraz Iron Man! <laughs> Do 9-9! Groot, Shuri, Drax, Kapitan Ameryka, Kapitan Marvel, Helmut Zemo, Killman oraz Kapitan Ameryka. Obadiah Stane, Peggy Carter, nie lubię cię, girl. Thor, muszę sobie... Thor, Natasha Romanoff, Winter Soldier, Loki, Nemesis, Black Panther, Chadwick Boseman. Co to jest Nemesis? Trzeba będzie sprawdzić. Oraz Volstagg. Iron Man, Heimdall, Thor, plakat filmowy Thor The Dark World, Jane Foster, Proxima Midnight i to jest Red Prism, Rocket, Yellow Jacket oraz Gamora. Eitiri, czy jak on tam, Hela, Thor, Black Widow, yeah! Peggy Carter, The Ancient One, Goose, The Ancient One i ostatnia karta to Darcy Lewis z Thora The Dark World. Tak, wszystko niestety już otwarte, poszło szybko, ale kurde, szybki recap i zaraz szybkie moje opinie o tym boksie. Więc tak, mamy Nebulę w Infinity Stones i to jest w limicie do 299 152, Iron Man do 99 84 oraz One of One, jeden z hitów możliwych do wyciągnięcia w boksie i to jest szkic, to jest tutaj mamy artystę na szkicu i to jest dzisiaj wyciągnięty trzeci szkic i to jest po prostu niesamowite. Zmartwiło mnie trochę, że te autografy są tak trudne do zdobycia, ale ja bym się nie poddawała. Te karty w ogóle w Europie są ciężkie do zdobycia, więc dajcie znać, co o nich myślicie, czy ściągamy ich więcej, czy Wam się podobają. Bardzo Wam dziękuję, do zobaczenia w następnych filmach.